Witajcie na naszym kanale, ja jestem Argonim, a dziś mam dla was odcinek z serii Black Clover, chapter dwieście siedemdziesiąty ósmy pod tytułem Undying Bodies, co można przetłumaczyć jako nieumierające ciała. Aczkolwiek ja bym to zinterpretował jako ciała, które nie mogą umrzeć, ale to tylko taka moja uwaga. W każdym bądź razie, skoro tytuł mamy już za sobą, no to może zaczynajmy. Rozdział rozpoczyna nam sekwencja, w której Dante jest atakowany magią Jacka, który wykrzykuje Dead Side! Lunatic Slash! Jednak przez Dante te ataki tylko przelatują i rozcinają wszystko, co się za nim znajduje. Po tym ataku Dante przemawia do Nachta i Jacka. Nauka magiczna Morisa ulepszyła moje ciało, aby regenerowało się jeszcze szybciej. Nic poza antymagią nie jest w stanie mnie zranić. Nacht, patrząc na Dante, pomyślał właśnie. Tak myślałem. Jeżeli mamy wygrać, musimy zaryzykować i polegać na magii Jacka. Magii, która potrafi przeciąć rzeczy, które są nie do przecięcia. Jednak Dante w tym momencie dokańcza swoje zdanie, wyciągając rękę przed siebie. Tak właśnie to wygląda. Gravity Magic, Presence of the Demon King. Jesteście po prostu bezużyteczni. Grawitacja z wielką siłą sprowadziła Jacka na ziemię, jednak Nacht dalej trzyma się na nogach, choć na pewno poczuł tą presję. A za jego plecami w tym momencie wyrósł demon, a Nacht pomyślał sobie. Czy Jack będzie mógł atakować w takim silnym zaklęciu grawitacji? Po czym wypowiedział imię demona, a po sekundzie zjednoczył się z nim w demonicznej formie. Slotos. Devil Union Mode Equus. Characteristic Toughness. Nacht ukazał się w swojej opancerzonej formie z dwoma rogami i czterema tarczami w obu rękach i obu nogach. Dante nieukrywanie jest tym faktem zachwycony. Ohoho! Czy jest inny posiadacz demona poza antymagicznym chłopcem? Nacht zwrócił się teraz do Jacka, który z nieukrywanym szokiem mówi do niego. Co to ma znaczyć? Nacht z uśmiechem zasłoniętym pancerzem mu odpowiada. Pokazywałeś tyle hartu ducha. Co się stało? Czy twój wzrost i twoje zachowanie to wszystko, co w tobie wielkiego? Kapitanie Zielonych Modliszek? Gadanie jest tanie. Może tak dasz w zamian mówić swoim umiejętnościom? Ty mały! Zdążył wykrztusić Jack, jednak w tym momencie przed Nachtem pojawił się Dante, chcąc wyprowadzić cios, przy czym mówi mu: Nie ignoruj mnie! Jednak Nacht zasłonił się jedną z tarcz i ze spokojem zwraca się do niego. Pozwoli pan? Po czym wyprowadził potężne uderzenie w jego brzuch, mówiąc: Ja właśnie tutaj rozmawiam z kapitanem. Dante jest w niebo wzięty, jak jakiś maniak i zaczyna krzyczeć w stronę Nachta, jednak ten ma inne zmartwienia.
Ha, ha, ha! Dobrze, pokaż mi więcej swojej złości! Czy zapewnisz mi rozrywkę do momentu otwarcia bram? Mogę zadawać mu ciosy, ale nie mogę zadać mu ostatecznego uderzenia. Po prostu nie mogę zabić tego gościa. Muszę zmusić Jacka, aby go zaatakował albo cokolwiek. Pomyślał Nacht, ale Dante skierował swój wzrok na Jacka. Z drugiej strony ty, który się czołgasz. Słyszałem, że on nazwał cię kapitanem, ale ty jesteś nudny. Przepadnij! I ruszył w jego stronę, wyprowadzając śmiertelne uderzenie. Jack, widząc to, przeraził się i nagle przypomniało mu się jego własne dzieciństwo. Mój ojciec był zwykłym łowcą. Żył głównie z polowania na ptaki i inne małe zwierzęta. Zawsze powtarzał, nigdy nie zadzieraj z rzeczami silniejszymi od ciebie. Zawsze był standardowym człowiekiem. Kiedy dowiedział się, że moja magia polega na ostrzach, był szczęśliwy. Mówił, że taka magia pasuje do łowcy. Więc jak mój tata, zawsze polowałem na zwierzęta słabsze niż ja sam i po prostu je ciąłem. Czy zawsze będę tak żył? Wtedy widzimy ptaka, który zapolował na modliszkę, a potem widzimy Jacka, który widzi ciało swojego ojca i przypomina sobie, co było dalej. Gdy miałem trzynaście lat, zawsze wiedziałem, że do tego dojdzie, pomyślałem. Później pomyślałem, że prawdopodobnie wpadł na króla gór, kiedy polował. Na jego plecach były ogromne ślady pazurów. Potem widzimy, jak Jack trafia na potężnego niedźwiedzia. Podejrzewam, że to właśnie owy król gór. Jack, stojąc przed nim, przemielił językiem w geście głodnego psychopaty, wracając do tego, co wtedy czuł. Jest w porządku, mogę się przez to przeciąć. Widząc martwego niedźwiedzia, spojrzał na liście lecące z drzew i postanowił. Tak myślę, że dołączę do magicznych rycerzy. Nagle Jack wrócił do teraźniejszości, a przed śmiertelnym ciosem zasłonił go Nacht swoją tarczą, po czym zauważył wysuwające się ostrza z jego ciała i zaczął analizować, co się dzieje. Ten człowiek manipuluje ostrzami na powierzchni swojego ciała i je ostrzy? Dante patrzy na niego i komentuje. Płaszczenie się i bycie chronionym to po prostu żałosne. Yami Sukehiro też był kapitanem, ale on przynajmniej obdarzył mnie rozrywką. Jack, leżąc na ziemi, widząc jak Nacht go broni i słysząc, co mówi Dante, ostrząc sobie ostrze na ciele, mówi do siebie w myślach. Ja po prostu chcę ruszyć na tych, którzy są silniejsi i pociąć ich na wstążki. Nacht, widząc Jacka całego odzianego w ostrza wychodzące z różnych miejsc jego ciała, pomyślał. On przeciął się przez grawitację. Jack podskoczył, zaczynając kręcić się wokół własnej osi, wykrzykując do tego w stronę Dante. Przetestujmy to na twoim ciele, frajerze! Z rozpędu, jaki wytworzył Jack, wprawiając w ruch ostrza na swoim ciele, zaczął ciąć Dante serią. Jednak ten pozostaje niewzruszony i odpowiada mu.
Nieważne jak długo będziesz mnie atakować, żaden insekt nie jest w stanie mnie zabić. Twardzi kolesie nie są tymi, którzy mają dobrą reputację. Pomyślał Nacht, a przed oczami Dante najwidoczniej w jego wyobraźni pojawiła się wielka modliszka. Oczy Dante się rozszerzyły i w końcu za pomocą magii, która jest w stanie przeciąć wszystko, jedno z cięć Jacka trafia go bezpośrednio, a Jack dodaje. Yo! Nie zadzieraj z insektami! Nacht dokończa swoją myśl, a po tej myśli słowami kwituje sytuację. Są tacy, którzy zabiją wszystko, co stanie im na drodze. Widzę, że cię nie doceniałem. I tak właśnie kończy się chapter dwieście siedemdziesiąty ósmy Black Clover. Mam nadzieję, że materiał wam się spodobał. Jeżeli tak, pamiętajcie, aby zostawić po sobie ślad w komentarzach. Również nie zapomnijcie zostawić suba i łapki w górę. Do następnego i peace out!